W Kornatce pod numerem 1 kończy się remont miejsca, które już za chwilę stanie się nowym rogatym domem. To nie domek, to prawdziwy dom. Przestronny, rodzinny, otulony zielenią. 200 metrów kwadratowych do wypoczynku, śmiechu i wspólnego bycia. Na piętrze sypialnia z wanną i prywatną sauną. Na dole łazienka z prysznicem, otwarta przestrzeń, dużo miejsca na rozmowy i dziecięce zabawy. Z okna widok na zalew w Dobczycach. Wokół las i spokój. Do sklepu masz chwilkę, a nad wodę dojdziesz spacerem. Dojazd? Spokojna wiejska droga, idealna na letni reset. Rogaty Dom czeka na pierwszych gości. Rodzinę, przyjaciół, każdy jest tu mile widziany. Zarezerwuj swój wakacyjny pobyt. Może to właśnie Ty otworzysz ten dom na nowe wspomnienia.